Siemanko! Dzisiaj nagrywam Kogama, a wraz ze mną jest...
Ziomeczek 902.
No właśnie. A ja Burdelek12. I nagrywamy Kogama.
Chodź.
Na dół?
Tak.
Jak? Fajnie utknąłem.
Na płytkę naciśnij.
No, nacisłem. Naciskam. Jak mam zejść?
Powinno ci się przejście otworzyć.
No jestem na dole.
Ja ci nie widzę.
Idę prosto.
Ty wbiłeś na pewno tą arenę?
Tak.
A co miałeś na zdjęciu?
Może dla... No, nie pamiętam. Boże, czy to takie ważne, co miałem na zdjęciu?
Ja jestem tylko na mapce. Jestem sam.
No ja też.
He.
Dobra, na chwilkę dam pauzę, bo musimy tam się pozbierać.
Lol.
Lol. Czekaj. Dobra, w ogóle.